Dziś wybraliśmy się w plener, a dokładnie idziemy na łąki. A po co? Po to, żeby poszukać sobie mniszka, zerwać sobie właśnie z łąki. I już widzę właśnie piękną polanę. Dochodzimy i tu możemy sobie narwać z dala od aut, od zwierząt. No na pewno tu też są jakieś tam zwierzęta, ale jest mniejsze ryzyko jakieś tam obsikane albo z ołowiem, żeby były. Także zbieramy dzisiaj mniszka, bo to w sumie ostatnie podrygi, aby sobie zerwać, posuszyć i mieć na zimę herbatkę bardzo skuteczna na wiele, wiele chorób, a także na raka. Polecam. Zobaczcie, ile tego tu jest. O! I zrywamy. Same czubki, kwiatuszki. No. I sobie tak pozbieramy. No to już pozbierane i wracamy. Chcę Wam tylko jeszcze pokazać na koniec, że naprawdę, jeśli się chce, to można wyszukać piękne łany mniszków. Naprawdę w tym roku wysiało tego jest mnóstwo. I możemy czerpać z dobrodziejstwa natury i mieć po prostu za darmo własny lek zebrany przez siebie. A taki mniszek lekarski jest bardzo, ma dużo zastosowań, między innymi na raka. Także zachęcam Was, bo to są ostatnie, można powiedzieć, ostatnie dni, bo już widzicie, o tutaj jestem na takim, że zaczynają się robić dmuchawce i one później już nie będą miały tych właściwości, co teraz mają. Wystarczy takie kwiatki wysuszyć, żeby robaczki wyszły i zaparzać sobie herbatkę. Kwiatki już są rozłożone, jak widzicie. Sporo tego wyszło. Poczekamy na godzinkę, godzinkę, półtorej. Niech wszystkie robaczki żyjątka wyjdą. I wieczorem będę robić syrop. To do potem. No to zaczynamy. Już jesteśmy przy blacie roboczym. Jak widzicie, wrzucam sobie kwiatki. Zaczęłam tu liczyć, bo taki znalazłam przepis, że najlepiej właśnie policzyć kwiatki, ale po prostu straciłam już 2 razy rachubę. <laughs> Także robię to na oko. Powinno być kwiatków 500. 500 sztuk kwiatów. Do tego kilogram cukru, 2 cytryny i litr wody. To jest taki przepis. A więc ja już sobie tu wrzuciłam. Teraz litr wody, zalewam wodę. Moje kwiatuszki już są gotowane. Gotowałam przez 15 minut. Potem zostawiłam na 24 godziny. Dlaczego? Dlatego, żeby po prostu cały ten aromat przeszedł do tego wywaru. Zobaczcie, tyle tego jest i trzeba po prostu to odcedzić. Ja nie mam gazy, bo powinno się odcedzić na gazie. Po prostu możemy przerzucić na takie sito, tutaj mam, i dobrze wycisnąć. A później dodamy do tego kilogram cukru Dwie cytryny gotujemy 1,5 godziny na małym ogniu i przelewamy do słoiczków i mamy dobry syrop. Potem Wam pokażę, jak to wygląda. Także tak możemy sobie wycisnąć. O. Tak. I teraz dwie cytryny wyciśnięte. To już możemy nastawić. Tak. Wsypiemy sobie już cukier, kilogram cukru. Tak. Przemieszamy. Do tego cytryna pójdzie. I 1,5 godziny będziemy gotować. Możemy krócej. To zależy właśnie, jaką chcemy gęstość syropu. Bo on właśnie, czym więcej się gotuje, to po prostu jest gęściejszy. To zależy, jaką chcemy gęstość syropu. Tak. Wlewamy i gotujemy. I co jakiś czas mieszamy, żeby się to nie... Musimy mieć na oku. Jak już się będzie zaczyna gotować, to zmniejszymy gaz.
Jak widzicie, tutaj mam posuszone kwiatuszki i przekładam sobie do słoika. I to będzie na herbatkę. Tu jest czysty mniszek, bez żadnych dodatków i herbatki można sobie pić zimą, kiedy się tam chce. O, ja sobie tu poprzerzucam z woreczka. Tu mam tak właśnie wysuszone. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kwiatuszki na herbatkę. I tu już mi się zagotowało. Półtorej godziny się gotowało i teraz sobie będę przelewać do słoiczków. O, zobaczcie. Jeden, drugi i taki maleńki, jakby wyliczone. I zakręcamy. O, jakie gorące. Teraz dokręcimy. Zobaczymy, czy to do góry dnem. Tak. Tak, żeby się wieczka zasklepiły. I mamy Na zimę, na herbatkę suszone i syropek. Polecam, naprawdę warto. A smak syropu jest jak miodzik. Pozdrawiam.